Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy takie zadanko i teraz tak. O jaki wektor należy przesunąć wykres funkcji wykładniczej o równaniu y równa się 2 do potęgi x, żeby otrzymać wykres funkcji o równaniu y równa się 2 potęgi x minus 2. I minus 2 za całym wykładnikiem potęgi. Dobra. I teraz tak. Widzimy, że za x mamy postawione x minus 2, czyli ten wektor, nazwę go jakiś tam p, a oni go tu nazwali, dobra, ja go nazwę p. To pierwsza współrzędna, jeżeli tu jest minus w wykładniku, to będzie na plusie, znaczy będzie przeciwna do niej po prostu. O. A druga, ta co tu stoi, to jest taka jaka jest, czyli jak jest z minusem, zostaje minus. I to jest ten wektor i odpowiedź jest B, czyli musicie sobie zapamiętać, że pierwsza, czy jest w nawiasie, to by było na przykład 2x minus 2, co nie, i za nawiasem minus 2, to tutaj też by był taki sam wektor. Też by był, bo widzimy, że przy x, zamiast x jest wstawione tu x minus 2, czyli jest tak naprawdę o 2 przesunięty, więc pierwsza współrzędna będzie na plusie, bo jest przeciwna pierwsza, a druga jest taka jaka jest, jest minusem, przepisujemy z minusem. Musicie sobie to po prostu zakodować. Tak jest i tyle. Paradoksalnie, pierwsza jest na odwrót, a druga jest tak jak jest. Jest dodatnia, przepisuję dodatnią, jest ujemna, przepisujemy ujemną. W tym odcinku to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli film się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami maturalnymi, aby zdali maturę śpiewająco i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam Was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się szybko rozwiązać, wrzucić na kanał, abyście szybko je zrozumieli i mogli po prostu rozwalać takie zadania na maturze. Co więcej, zachęcam Was do komentowania, napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam serdecznie za ten feedback, dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prędciej rozwija, a psik. Co dalej? Możecie też pisać jakiekolwiek inne komentarze związane z matematyką. Za najbardziej kreatywne, oryginalne serdecznie Wam dziękuję. Co więcej, obejrzcie też poprzednie działy. Zrobiliśmy tam multum zadań, które na bank Wam pomogą zdać maturę pozytywnie i po prostu zakończyć ten etap matematyki w swoim życiu, bo maturę powinien każdy zdać, a potem już na studia to idziemy jakie po prostu chcemy. Co więcej, możecie oznaczać pod tym filmikiem znajomych, którzy według Was uwalą maturę w najbliższym czasie albo ewentualnie w przyszłym roku. Co więcej, zajrzyjcie też do poprzednich działów, mówiłem, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzucony na właśnie kanał. Zadania są publikowane codziennie. Pozdrawiam Was serdecznie, do zoba, nara, elo, cześć!